Lampy w systemie Dali. Na okablowaniu jednym jeden kabel jest od lampy do lampy i do sterownika, czterożyłowy, może być pięciożyłowy na przykład z, z uziemieniem, ale normalnie jest sygnał na dwóch żyłach i na dwóch zasilanie e, faza i neutral, no i uziemienie, czyli można użyć kabla pięciożyłowego pięć razy półtora bez ekranu standardowy i każda lampa jest sterowana, a do tego każda lampa może być sterowana tutaj na przykład barwę można sterować i moc świecenia i tutaj taki efekt, albo można sobie rozjaśnić, cyk, albo można na przykład sterować każdą lampą niezależnie. Na przykład teraz jedna lampa tutaj na bardziej ciepło i tutaj różna jasność dla lewej lampy i na przykład dla prawej lampy to samo można zrobić. Przyciemnić i zmienić tutaj barwę. I taki efekt można sobie zrobić, także na przykład w takim przypadku może każdy sobie siedzieć z lewej, z prawej strony i zmieniać sobie jasność. Cyk. I zmieniamy dla lampy lewej, dla lampy lewej jasność. Zwiększa się, a teraz zmienimy temperaturę. No i tak to wygląda w systemie Dali. Każdą lampę można, można grupować, także można włączać, wyłączać obie. Na przykład cyk. I włączyć można tylko jedną. I z efektem rozjaśniania, przyciemniania można drugą, a można wyłączyć obie. Albo włączyć. Taki fajny efekt na systemie lamp opraw Dali.